Cześć, z tej strony Julian i dzisiejszy omawiany projekt będzie się nieco różnił od reszty. Zdecentralizowane księgi typu blockchain właśnie na naszych oczach przekształcają znane nam infrastruktury świata finansów i technologii. Otóż poprzednie omawiane kryptowaluty na kanale były zbudowane na blockchainie. Dzisiaj natomiast pokażę Wam równie ciekawą alternatywę o nazwie Hedera Hashgraph, która również ma potencjał zatrząść znaną nam szeroko rozumianą gospodarkę. Zanim jednak przejdziemy dalej, chciałbym przypomnieć o konkursie, w którym możesz wygrać dwa tysiące złotych wybranej przez siebie kryptowalucie. Wystarczy, że zasubskrybujesz kanał i zostawisz komentarz pod filmem Top pięć altcoinów na maj w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, który właśnie widzicie na ekranie oraz do którego link znajdziecie w opisie oraz w przypiętym komentarzu. Nie przedłużając, lecimy z tematem. Tak więc, jak już wspomniałem, Hedera Hashgraph nie jest zbudowany na znanym nam już blockchainie. Działa on nieco inaczej, ale główna zasada działania jest bardzo zbliżona. Hashgraph jest również rozproszoną księgą, która skupia się na bezpieczeństwie, transparentności działania oraz jest wysoce skalowalna. Ale skoro ta technologia jest tak podobna, to dlaczego miałaby w ogóle konkurować z blockchainem? Aby się tego dowiedzieć, przyjrzymy się ich różnicom oraz czym konkretnie jest sam blockchain. Blockchain jest zdefiniowany jako zdecentralizowana technologia rozproszonej księgi, która przechowuje dane dotyczące transakcji w blokach i jest dostępna dla uczestników na całym świecie za pośrednictwem sieci. Za każdym razem, gdy dodawana jest transakcja, staje się ona kolejnym blokiem i tworzy łańcuch. Tworzy niezmienny zapis transakcji, których nigdy nie można usunąć. Blockchain wykorzystuje kryptografię, aby zapewnić bezpieczeństwo blokom rekordów, a właściciel ma ścieżkę zapisu, dzięki której może go prześledzić. Blockchain tworzy sieć peer-to-peer, w której uczestnicy mogą komunikować się między sobą za pośrednictwem sieci. Technologia blockchain umożliwia weryfikację bez konieczności polegania na stronach trzecich. Transakcje są w porządku chronologicznym, w związku z tym wszystkie bloki mają znacznik czasu. Firmy mogą wstępnie ustalić warunki za pomocą inteligentnych kontraktów, co oznacza, że automatyczne transakcje są aktywowane tylko wtedy, gdy warunki są spełnione. Technologia obsługuje podejście tylko do dołączania i sprawia, że jego baza danych jest niezmienna, co oznacza jeszcze raz, że raz zapisane rekordy nie mogą być zmieniane ani odrzucane. Okazuje się to zaletą w przypadku problemów, które wymagają niezmienności, takich jak głosowanie, zarządzanie łańcuchem dostaw oraz sektor bankowy i finansowy. Hashgraph lub Hedera Hashgraph to algorytm informacji o danych i konsensusu, który twierdzi, że przezwycięża luki pozostawione przez blockchain. To także platforma peer-to-peer, która eliminuje konieczność wykonywania pełnych operacji transakcyjnych. Hashgraph jest znany ze swojej szybkości, ponieważ może obsługiwać tysiące transakcji na sekundę i weryfikować ponad milion podpisów na sekundę.
Może go nazwać nową generacją blockchaina i może rzeczywiście przejąć technologię blockchain, udowadniając jej wartość i autentyczność. Hashgraph nie używa górników do weryfikacji transakcji. Zamiast tego wykorzystuje tak zwany skierowany wykres akrylowy, który pomaga w ustalaniu kolejności transakcji bez dzielenia ich na bloki. Wykorzystuje również technologię zwaną Gossip Protocol do przesyłania informacji między węzłami w sieci. Węzły te wysyłają dane do losowych członków sieci wraz z historią poprzedniej transakcji. Powoduje to obieg wszystkich informacji między wszystkimi członkami. Hedera Hashgraph, w odróżnieniu od do blockchaina, ma własną kryptowalutę o skrócie H B A R. Służy do budowy systemów płatności peer-to-peer, zdecentralizowanych aplikacji, opracowywania rozwiązań mikropłatności i ochrony sieci. Co ciekawe, posiada zastrzeżone prawa do tej technologii. Hashgraph jest opatentowany przez założycieli. Tak więc, wraz z rozwojem tej technologii, kryptowaluta na jej czele powinna pozytywnie skorzystać. Natomiast blockchain jest tak zwaną platformą D L T o otwartym kodzie źródłowym i dlatego wiele osób bierze udział w tworzeniu kryptowalut i tokenów narzędziowych. Niektórzy entuzjaści technologii blockchain zdobyli zaufanie instytucji i po określeniu ich jakości zaczęli wykorzystywać zdecentralizowaną naturę blockchaina. Takie zastosowanie ma swoje plusy i minusy. Jak widać po rozszerzaniu się sieci blockchain w niesamowitym tempie, technologie open source są szeroko dostępne. Natomiast hashgraph może trochę stracić na powszechnej implementacji przez w pewnym sensie ekskluzywność sieci, ale o tym, kto wykorzystuje jaką sieć, później Wam opowiem. W dzisiejszych czasach każdemu się spieszy i nikt nie chce czekać, szczególnie kierowcy z Wejherowa. Hedera Hashgraph wykorzystuje wspomniany Gossip Protocol, aby zapewnić większą prędkość transakcji, ponieważ wymaga mniej informacji do rozpowszechniania przy większej liczbie zdarzeń. Może przetwarzać nawet do pięciuset tysięcy transakcji na sekundę. Nawet w porównaniu do topowych kryptowalut Bitcoina, Ethereum, a nawet Cardano jest to niesamowity wynik. Szybkość transakcji w blockchainie zależy od implementacji protokołów, takich jak Hyperledger lub rozwiązań znanych z innych platform blockchain. Jest on jednak wolniejszy niż Hashgraph, oferując prędkość od stu do dziesięciu tysięcy transakcji na sekundę. Wydajność również gra bardzo dużą rolę w tym zakresie. Podejście blokowe blockchaina utrudnia górnikom pracę nad nim, ponieważ gdy dwa bloki są wydobywane w tym samym czasie, muszą zdecydować się na jeden blok. Oznacza to, że drugi blok zostaje odrzucony, a wysiłki zmarnowane, a tego nie lubimy. Ponieważ hashgraph nie wykorzystuje podejścia blokowego, jest uważany za w stu procentach wydajny, ponieważ nie napotyka takich problemów. Żadne zasoby nie są marnowane ani odrzucane, ponieważ wszystkie zdarzenia są zarezerwowane. Co więcej, aby dojść do wzajemnej zgody w sieci, implementowane są tutaj w obu przypadkach ciekawe zastosowania. Blockchain wykorzystuje różne algorytmy konsensusu w zależności od kryptografii i walut. Niektóre z popularnych algorytmów używanych przez blockchain to Proof of Stake, Proof of Elapsed Time, Proof of Work i tym podobne. Hedera Hashgraph wykorzystuje głosowanie wirtualne, aby uzyskać konsensus sieciowy.
Nie wymaga innych algorytmów, ponieważ może zapewnić niedrogą i wysoką wydajność bez awarii. Ponadto nie wymaga dużej mocy obliczeniowej ani zasilania elektrycznego. Pomimo tego, że jak widzicie właśnie na ekranie, Hedera Hashgraph zajmuje miejsce pięćdziesiąte szóste pod względem kapitalizacji rynkowej, jej kapitalizacja wynosi około dwa i pół miliarda dolarów. Mimo to już zostały nawiązane liczne partnerstwa z jednymi z największymi firmami w różnych branżach. Mówimy tutaj o Boeingu, o Tata Communications oraz co więcej, w ostatnim czasie dołączyli dwaj pewni znani gracze na światowym rynku, tacy jak Google oraz I B M. Ale na tym założyciele nie przestają, gdyż nowe partnerstwa są ciągle stale nawiązywane. Partnerstwa z przeróżnych branż pokazują nam, jak elastyczne potrafi być zastosowanie Hashgraph. Od właśnie Boeinga po liderów jak Google, a nawet australijski EFTPOS, odpowiedzialny za systemy płatności online. Chciałbym jeszcze trochę bardziej technicznie podejść do tematu działania Hashgraph, zaczynając od zastosowania tak zwanego B F T, czyli tolerancja błędu bizantyjskiego. Ten mechanizm uzgadniania nazywany też jest jako voting, czyli głosowanie, gdyż ma charakter decyzji większościowej. Większość komunikatów pojedynczego węzła jest jego decyzją, a większość spośród decyzji wszystkich węzłów biorących udział w uzgadnianiu jest decyzją ostateczną, czyli konsensusem, na który zgadza się cała sieć. Leemon Baird, założyciel Herbera, Hashgraph, przerobił go na tak jakby voting without voting, czyli głosowanie bez głosowania. Kilka lat temu wśród informatyków panowało dość powszechne przekonanie, że niemożliwe jest osiągnięcie naprawdę wysokiej wydajności i przepustowości systemu z jednoczesnym zachowaniem jego bezpieczeństwa i niezawodności. Bywało, że Leemon się z tym zgadzał, jednak co jakiś czas nurtowało go wrażenie, że przekonanie to jest po prostu błędne. Wtedy poszukiwał rozwiązania problemu, jednak poszukiwania te kończyły się porażką. Trwało to kilka lat. Wreszcie w dwa tysiące piętnastym nastąpił przełom. Podczas gdy inni gromadzą się wokół technologii D L T, takich jak blockchain, aby na przykład eliminować błędy oprogramowania, tworzyć kryptowaluty i smart kontrakty, sprawniej przechowywać dane, on chce czegoś innego. Chce umożliwić ludziom współpracę. Jego celem jest to, by każdy na Ziemi mógł w każdej chwili wykroić dla siebie kawałek cyberprzestrzeni, taki jakby swój własny świat, nie płacąc za to, kompletnie za darmo, i zaprosić do tego świata przyjaciół. Wtedy wszyscy oni mają wspólny świat. Każdy powinien być w stanie tworzyć ten wspólny świat. A w tym wspólnym, współdzielonym świecie ty i ja powinniśmy być w stanie tworzyć dokumenty, tworzyć filmy, obiekty trzy D, współpracować ze sobą, rozmawiać, współdziałać. Taka idea brzmi bardzo pozytywnie, szczególnie w aktualnych czasach i cieszę się, że są ludzie oraz firmy poświęceni łączeniu świata, a nie nadzieleniu go coraz bardziej. Wspólne projekty, nowe technologie, które zrzeszają coraz większe społeczności, mogą nie tylko pomóc nam wydajniej operować lub zarządzać przeróżnymi aktywami, a pomóc nam skupić się, tutaj powtórzę jeszcze raz, pomóc nam, czyli tobie i mi, być jeszcze lepszymi w tym, co robimy.
Jedną z idei tego kanału jest właśnie skupienie społeczności, jak sama nazwa mówi, początkujących i wdrożenie jej w pewnym stopniu w świat nowych technologii, które na przestrzeni kolejnych lat, a nawet dekad, będą się tylko rozwijać. Życzę Tobie tego samego. Wracając do samej dynamiki kryptowalut, to jeśli nie masz jeszcze konta na giełdzie, a chciałbyś kupić swoje pierwsze kryptowaluty i zanurzyć się w świat nowatorskich technologii takich jak właśnie H B A R, to w opisie pod tym filmem oraz w przypiętym komentarzu znajdziecie linki do dwóch giełd. Pierwsza giełda to Binance, na której są bardzo małe prowizje i można handlować setkami altcoinów, zarabiając na ich różnicy w cenie każdego dnia. Dodatkowo otrzymacie dwadzieścia procent zwrotu prowizji dzięki udostępnionej przeze mnie opcji. Druga nazywa się bitbay i jest to polska strona, która od lat funkcjonuje i ma się dobrze. Można na niej kupić bitcoina, Ethereum, jak i kilkadziesiąt innych kryptowalut. To już by było na tyle. Jeśli macie jakiekolwiek pytania lub uwagi na temat tego filmu, piszcie mi proszę wszystko w komentarzach. Wszystko, co napiszecie, postaram się uwzględnić przy tworzeniu następnych materiałów. Jeśli jednak nie czujesz się pewnie, wchodząc na giełdę, na naszym kanale znajdziesz filmy poradnikowe dotyczące poruszania się właśnie na giełdzie, jakich wskaźników korzystać oraz jak przelewać środki. Życzę Wam samych udanych transakcji i samozaparcia do dalszej nauki. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnych filmach na kanale Kryptowaluty dla Początkujących. Cześć!